Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałem się odnieść tutaj do wczorajszego wywiadu Andrzeja Rzet po konferencji mmavip. Wybrałem dwa najciekawsze momenty moim zdaniem i to, co się wydarzyło, to jest chyba nieporozumienie. Posłuchajcie pierwszego z nich.
Andrzeja znam. Porozmawialiśmy dzisiaj prywatnie i powiedziałem, że jacyś tam hejterzy, bo to jest, powiem ci, nieeleganckie, mi się nie chce tego tłumaczyć, bo pewnie ludzie, którzy ja stworzę akcję Stop Pomówieniom, czyli walczę z konfidentami, jestem eleganckim człowiekiem, nigdy nikogo nie sprzedałem, nikt nie miał przeze mnie problemów, a bardzo mi się dużo świń podkłada, jakichś dziwnych kont i hurtowo jakieś filmiki montują, że ja coś ze mną jest nie tak, tak dalej. Tak los chciał niestety albo stety, że Andrzej w tym czasie, co ja byłem na Białołęce, tak samo siedział. Mieliśmy nawet wspólne widzenie, mamy wspólnych znajomych, więc nagrał dzisiaj materiał wideo, który udostępnię na swoim Instagramie na Żurom TV, że ze mną wszystko jest okej. I to chyba zamyka wszystkim gęby, bo taka opinia takiego człowieka czy innych ludzi, którzy tutaj są, jak ja by ze mną coś było nie tak, to jak wszyscy niektórzy tak się też zarzucają, no to pierwsze na takich galach bym się nie pojawiał. Po drugie, jesteś w miarę, uważam, inteligentnym człowiekiem, czyli nie prowadziłbym akcji Stop Pomówieniom 13 lat, będąc konfidentem. No to jest to
Ty elegancki człowieku, ja ci już obliczyłem, ile ty prowadzisz tą akcję Stop Pomówieniom. Czy Słowik wie o tym, jak kręcisz lewe afery, jak pomawiasz ludzi, jak na akcję Stop Pomówieniom naciągasz ludzi? Widzieliście już tam screeny, jak Andrzej, gościu do niego pisze, on odpisuje po półtora roku, jeszcze pisze pani. Także twoje papiery tutaj są najmniej ważne. Jesteś zwykłym pajacem, który żeruje na ludziach i nic więcej. Także turbo debilu, weź tutaj się jakimś słowikiem nie zasłaniaj, bo naprawdę to jest żenujące. A teraz usłyszycie drugi odcinek tego wywiadu i tam to się dopiero będzie działo.
mocy, bo uważam, sprzęt nie jednemu dziecku pomógł i tak dalej, więc zapraszam na mój kanał Żurom TV. Nie zdążyłem tego otworzyć, bo myślałem, że to od ręki, ale będzie licytacja, będzie można ze mną wygrać trening, będzie można wygrać jakieś tam inne rzeczy i po prostu uważam, że warto wspierać, a oczywiście, żeby nikt mi nie zarzucał, to cała licytacja jest na Allegro i tam pieniądze idą od razu w 100%, więc wspierajcie akcję Stop Pomówieniom.
Czyli co? Znowu wałek, tak jak było na tamtą dziewczynkę przed poprzednią galą? Ale dobrze, Andrzej, jak to nie będzie wałek, to ja się postaram ten trening z tobą wygrać. Ja się postaram go wylicytować. Przecież ty, nauczycielu kung fu, ty masz siódmy dan walki uliczne, ty znasz tą technikę nogi za pas i w las, ty nas tyle możesz nauczyć, że ja postaram się go wygrać z tobą i go upublicznię. Obiecuję. Tyle na dziś ode mnie, trzymajcie się, do usłyszenia, pozdrawiam, hej.